Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym filmie wykonamy sobie obiecane losowanie. Paczki są dla Was spakowane. Zanim przejdziemy do losowania, chciałbym przedstawić Wam firmę Rotor Centrum, o której niektórzy mogli już słyszeć. Firma ta od samego początku produkuje wiertarki dwuwrzecionowe z pozycjonerem, które dobrze znacie. Było to mniej więcej tak, że jakiś czas temu zadzwonił do mnie Bogdan, którego teraz już znam, wtedy nie miałem pojęcia, z kim mam do czynienia, i przedstawił się jako producent tej wiertarki, co mnie zdziwiło, zaskoczyło i zainteresowało jednocześnie. Postanowiłem to sprawdzić, więc wybrałem się tam. Pojechałem, pokażę Wam urywki, jak to wygląda, udało się coś nagrać. I ta wiertarka, jak się okazuje, tam powstała, tam jest produkowana w całości, także jest to całościowo polski produkt, widziałem na własne oczy, więc potwierdzam. Firma postawiła na produkcję narzędzi dla meblarzy, yy, ciągły prowadzi rozwój, wymyślane są kolejne narzędzia, dlatego postanowiła sprzedawać swoje produkty bezpośrednio. Mam tutaj ze sobą zestaw od tej firmy. Widzicie, skrzyneczka. Otwieramy. Taki oto zestawik. Macie tutaj wszystko, co jest niezbędne. Zaraz Wam pokażę bliżej, co jest dokładnie w środku. Po kolei szybkie przedstawienie, co zawiera zestaw. Instrukcja, bardzo prosta forma, ale musi być obowiązkowo. Mamy tutaj smar do prowadnic, taki w tubce. Pendrive'a, na którym jest kilka filmów, jak użytkować wiertarki, oraz również jest instrukcja. To, czego mi brakowało do tej pory, a jest naprawdę świetne, czyli kluczyk w formie śrubokręta do przykręcania, mocowania wierteł. Pozycjoner główny, jak widzicie, z logiem firmy Rotor Centrum w wersji czarnej. Część osób się zastanawiało, skąd miałem czarny pozycjoner na filmie, gdzie wstawiłem takiego krótkiego shorta. Teraz już wiecie, wyjaśniło się. Jeśli chodzi o otwory i rozmieszczenie, jest bardzo podobne. Nie wiem, czy w tych wcześniejszych wersjach były otwory pod lamelo Cabineo, tutaj już są. Co jeszcze? Druga część pozycjonera, czyli zakładana w to miejsce. Zakręcamy. Podkładki dystansowe, dwie sztuki po milimetrze i jedna półtorej milimetra do ustawiania sobie do wiercenia w sztorcu, w zależności od grubości płyty. Mamy szczotki zapasowe. Sama wiertarka wygląda w taki sposób, również z logiem Rotor System.
Wiertarka dokładnie, jak mogliście zauważyć na skrzynce, wypuszczona przez producenta, litery pochodzące od nazwy Rotor Centrum, czyli R C System. Tak się nazywa zestaw. Mamy tutaj piny, pięć sztuk i mamy wiertła, taki zestaw startowy. Mamy tutaj trójkę przelotową, dwie piątki nieprzelotowe, ósemkę nieprzelotową, drugą ósemkę przelotową, frez piętnastkę i F I trzydzieści pięć, co jest w zupełności wystarczające do produkcji takiej podstawowej mebli. Tak naprawdę nic więcej nie trzeba, żeby też nie przesadzić z, ilo-, z ilością wierteł. Wiertła są faby. Dodatkowo do zestawu można kupić zestawy listew. Tutaj mamy długie listwy pozycjonujące, przykręcamy je do pozycjonera. Tutaj akurat, y, te są zrobione w taki sposób, że mają skok co szesnaście milimetrów. Część osób pewnie widziała na moim szorcie, jak używam takich króciutkich listew z podziałką milimetrową, z płynną regulacją. O te listwy poprosiłem sam Bogdana, dlatego że mamy dobry kontakt, zrobił je dla mnie, ale teraz również będą w sprzedaży, ponieważ sprawdzają się one świetnie. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób ich używam. Jeśli wykonuję odwierty w płaszczyźnie, czyli na przykład w naszym boku, czasami zdarza się sytuacja, że te miejsca na piny są niewystarczające, bo potrzebuję ustawić jakiś nietypowy wymiar i wtedy mam problem. I tutaj z rozwiązaniem przychodzą właśnie te listwy, które zakładam sobie tutaj na bok. Mocowanie jest jedną taką śrubą, która jest w zestawie. Drugą listwę zakładam sobie z drugiej strony. Mocujemy. Te listwy w zasadzie u mnie są przykręcone cały czas do pozycjonera, bo się przydają często. Nawet jeśli potrzebujemy podpórki odwiercić od tyłu boku, gdzie mamy żas i nie chcielibyśmy trzydzieści siedem, tylko pięćdziesiąt siedem. Nie jest to problemem. Ustawiam tutaj pięćdziesiąt siedem, tutaj pięćdziesiąt siedem. Zapadki są zamykane. Tą wiertarkę macie dostępną u mnie w sklepie internetowym. Sprawdźcie sobie cenę, zobaczcie, jak to wygląda bezpośrednio od producenta. Moim zdaniem jest troszkę różnica. Wiertarkę odkładam na bok. Przejdziemy sobie teraz do wykonania naszego losowania. Mam tutaj wydrukowaną całą listę ze wszystkimi pseudonimami z YouTube'a. sto trzydzieści sześć osób wzięło udział, czyli bardzo dużo, tego się nie spodziewałem. A z racji, że chcę zrobić to losowanie tradycyjną metodą, to czeka mnie teraz pocięcie tej całej listy. Ale najpierw ze zbliżenia, y, nagram Wam, żebyście mogli siebie znaleźć, sprawdzić, czy na pewno jesteście. Później przechodzę do pocięcia i zrobimy sobie losowanko.
Lecimy po kolei. Mam nadzieję, że to będzie widać. Tutaj mamy pięćdziesiąt cztery osoby. I lecimy dalej. sto osiem. I końcóweczka. Ok. Mam nadzieję, że każdy się znalazł na liście. Ja się biorę za rozcinanie tego i za chwilę losujemy. Mam wazonik. Wrzucamy wszystkie karteczki do środka i będziemy losować. Zanim sobie wylosujemy, żebyście widzieli, wezmę Was bliżej trochę i lecimy. Ok, losujemy, mieszamy, mieszamy. Ja się patrzę w drugą stronę. Nie mam pojęcia, co wybiorę. Bierzemy jedną karteczkę. Muszę się upewnić, że mam jedną. Chyba mam jedną. Dobra, spójrzmy. C M X Q. Pierwsza osoba, do której jedzie zestawik. Losujemy drugą. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Jedną karteczkę. Nie patrzę się oczywiście. Nie wiem, czy mam jedną. Chyba mam jedną. Dobra, spójrzmy. Paweł Sobera, druga osoba. Proszę bardzo. Te dwie osoby. Zaraz Wam tutaj zrobię zbliżenie, żebyście widzieli.
Zawijają te zestawy. Numer z naszej listy pierwszy i trzydziesty trzeci. Nie widać dobrze. O, teraz chyba będzie widać. Osoby, które wygrały, niech napiszą do mnie e-mail na adres m g meble jeden małpa w p kropka p l. Adres mailowy macie w opisie. Tak samo linki do tych produktów do sklepu możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Dzięki za oglądanie. Prawdopodobnie od przyszłego filmu będziemy zaczynać to, co lubicie najbardziej, czyli dosyć trudną zabudowę pod schodami. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Trzymajcie się, pozdro.